Można powiedzieć, że krzyż dla Jezusa Chrystusa staje się dla Niego już tłocznią. To w tym momencie Jezus Chrystus oddaje swoje życie, czyli wyciska ostatnie krople krwi po to, żeby ta krew miała konkretne przeznaczenie dla każdego z nas. Jak to się dokonuje, jak funkcjonuje tłocznia, to zobaczmy na przykładzie właśnie owego krzyżowania i tego, co się na tym krzyżu będzie działo. Może będziemy to rozpatrywali na podstawie ostatnich słów Jezusa Chrystusa, które poniekąd stają się testamentem, z którego my dzisiaj możemy bardzo mocno skorzystać. To może fragment z Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy przyszli na miejsce zwane Czaszką, ukrzyżowali tam jego i złoczyńców, jednego po prawej, drugiego po lewej jego stronie. Jezus zaś mówił: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co, co czynią. A oni rozdzielili między siebie jego szaty, rzucając losy. Lud zaś stał i patrzył, a członkowie Sanhedrynu szydzili. Innych wybawiał, niechże teraz siebie wybawi, jeśli jest Mesjaszem, Bożym wybrańcem. Szydzili z niego i żołnierze. Podchodzili do niego i podali mu ocet, mówiąc: jeśli ty jesteś królem żydowskim, wybaw sam i siebie. Tłocznia. Najciekawsze jest to, że pod krzyżem Jezusa Chrystusa stały różne warstwy społeczne ludzi. Najciekawsze jest to, że wśród nich byli oczywiście ci kapłani, którzy, wiadomo, skazali Jezusa Chrystusa za to, że mienił się Mesjaszem, Synem Bożym. Byli żołnierze, którzy mówili, że mienił się królem, a więc dwa powody, dla których Jezus Chrystus zostaje ukrzyżowany. Ale najbardziej zaskakuje i dziwi postawa pozostałych. Czytamy, lud zaś stał i patrzył. Jakby dochodzi do takiego, dochodzą do takiego wniosku, że jest mnóstwo ludzi, którzy patrzy na to, co się wokół nich dzieje, widzą, że ktoś oddaje życie, a jednocześnie nie ma żadnej reakcji. Wydawałoby się, no panuje jakiś taki marazm wśród tych osób, jakiś, jakiś, jakiś brak zainteresowania tym, co się dzieje, albo jakiegoś większego zdziwienia. Natomiast w Ewangelii według świętego Łukasza pojawia się coś bardzo ciekawego. W rozdziale dziewiątym święty Łukasz w dwudziestym siódmym wersecie tak jeszcze pisze. Zaprawdę powiadam wam, niektórzy z tych, co tu stoją, nie zaznają śmierci, aż ujrzą Królestwo Boże. Mogę powiedzieć, że w tym momencie ludzie, którzy stoją tak bez ruchu i patrzą na Jezusa Chrystusa, widzą Królestwo Boże. To dokonuje się na ich oczach. Na jakiej podstawie to mówię? Ponieważ Jezus Chrystus, który doświadcza w tym momencie cierpienia na krzyżu, powinien bluźnić. Powinien przeklinać tych, którzy wydają Jego życie, którzy nie rozumieją w ogóle Jego misji. Po ludzku rzecz biorąc, byśmy Pana Boga przyzywali na pomoc, a jednocześnie byśmy prosili Pana Boga, żeby spuścił na nich jakąkolwiek karę, żeby po prostu otrzeźwieli, żeby zrozumieli. A Jezus Chrystus w tym momencie na krzyżu mówi: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. To jest niepojęte, że w tak trudnej, dramatycznej sytuacji Jezus pokazuje prawdziwość tego Królestwa Bożego, że to prawdziwość jest związana z przebaczeniem. Na ich oczach dokonuje się wielkie miłosierdzie Boga. I to jest początek tego nowego, które jest przed ludźmi, przed tymi stojącymi, nic nie rozumiejącymi, ale również przed tym, którzy bluźnią, którzy mają w każdym momencie czas do jakiegokolwiek nawrócenia. Dlatego Królestwo Boże po pierwsze dokonuje właśnie się w tych słowach Jezusa Chrystusa: Ojcze, przebacz im teraz, bo nie wiedzą, co czynią. E, najciekawsze jest to, że to przebaczenie, to miłosierdzie jest jak gdyby doświadczane w apogeum nienawiści ludzkiej. Jeżeli może my doświadczamy jakiejkolwiek nienawiści w stosunku do drugiego człowieka, jakby zabijamy go w swoich myślach, to może w tym momencie, żeby odwrócić tę sytuację, musimy powiedzieć tak: Chrystus, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. A jeżeli dokonamy tego przebaczenia, to jesteśmy w stanie w tym momencie doprowadzić do nowego świata, nowego królestwa w tym naszym prywatnym życiu, w naszym doświadczeniu. A więc jedyna szansa na zmianę to zmiana powiedzenia tego, co mówi Jezus Chrystus. Przebacz im. A w tym momencie pojawi się Królestwo Miłości.